Ale tu pusto.
Chyba wszyscy się uczą do sesji.
A ty? Zacząłeś już się uczyć?
Ja na to nie mam czasu.
No tak, lepiej wąchać kwiatki.
One są takie męskie.
No i program sam się nie zrobi.
Ej, ludzie, szybko, my musimy ten program teraz skończyć.
No ale mój kwiatek.
To się nagrywa szybko.
To ostatni odcinek.
No dobra. No dobra. <clears throat> Witamy Was w Przekroju Kultury. Z tej strony Zuza Grabowska, Pamela Szymanowska oraz Bartek Wojtkowski.
A w dzisiejszym odcinku wywiad ze znanym wszystkim zespołem Strachy na Lachy.
Chodzi o to, by od siebie nie upaść za daleko, jak te dwa łyse kamienie nad rzeką. Chodzi o to, by pierwsze chciało słuchać, to drugie powiedzieć chce do ucha, że po mej głowie czasem się ich boję, chodzą słowa nie do powiedzenia.
I z nami pan Krzysztof Grabowski, czyli Grabarz z zespołu Strachy na Lachy. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie Krzysztofie, Piastonalia to jest taki okres dla studentów, a jestem ciekawa, <laughs> jak u pana wyglądały studia, jak pan je wspomina? Było lepiej czy gorzej niż teraz?
Nie no, przede wszystkim studiowałem za czasów komuny. Prawdę mówiąc, tak trochę się izolowałem z życia studenckiego. Na przykład nigdy nie byłem w czasie studiów na juwenaliach.
A dlaczego?
Prawdopodobnie dlatego, że rządziła komuna i myśmy nie kolaborowali z komuną w żaden sposób i nie chodziliśmy na żadne imprezy, które organizowały koncesjonowane organizacje studenckie.
Czyli nie ma jakoś specjalnie za czym tęsknić?
Za juwenaliami w czasie studiów nie. Studia same były fajne, także więc każde studia są fajne, więc dużo fajnych ludzi się spotkało. Żonę poznałem na studiach. Także.
Mówiła Synie, uciekać trzeba stąd, bo nas na pewno zapomniał dawno rząd. No i stało się rano na zbiórce brak więźnia Pietrowa.
Zawsze gdzieś na koncertach, nawet z trudną publicznością, przychodzi taki moment, gdzie coś zastyka i później już do końca idzie fajnie. Tak było również i dziś.
Tak wszyscy się bawili, państwo wszystkich rozgrzali. A proszę powiedzieć...
Pani powiedziała, że zmarzła.
No tak, ale...
No to jak? Wszystkich? To nie wszystkich. Wszystkich z wyjątkiem pani.
Ale ja ogólnie jestem zmarzluch. Tak to już u mnie jest.
Ja też.
Ja to muszę mieć 3 kurtki i dalej mi jest zimno naprawdę. No niestety, już taka jestem.
Może ja mam dwie koszulkę, ale jeszcze mam kurtkę jeansową tam w garderobie.
Więc to jeszcze lepiej, tak.
A to jeszcze lepiej jak ja.
No nie, no ale w tych trzech nie wystąpiłem, no Boże.
To tak, to widziałam.
To bym nawet ręki do góry nie mógł podnieść.
A na scenie jednak się dużo tej energii zużywa. A tak naprawdę czym się jeszcze muzyk oprócz koncertowania zajmuje?
Nie wiem, czym się zajmuję. Mogę powiedzieć, czym ja się zajmuję.
A pan nie jest muzykiem?
No jestem. Znaczy, ja muzykiem to tak trzeba by powiedzieć w mocnym cudzysłowiu, natomiast jestem również odpowiedzialny za wszelkie sprawy organizacyjne dwóch zespołów, czyli Strachy i Pidżama Porno. Uwierzcie, to naprawdę roboty potąd. A może nawet jeszcze trochę wyżej.
Czarny chleb i czarna kawa. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myśląc, poszukają szczęścia.
Jak sięgam pamięcią, to jakoś już żaden kandydat na menedżera się u nas jakoś nie sprawdzał. Jeden był taki, że zostawiliśmy go kiedyś w lesie w środku nocy. <laughs> Wysiadł, a myśmy pojechali bez niego. Tak byliśmy z niego zadowoleni. No i właśnie po tym rzeczonym <clears throat> menedżerze Inspe chłopacy zaproponowali, to może pan, panie Grabowski, się zajmie tymi sprawami. No tak na początku nie było łatwo. Na początku nie było łatwo, tylko trzeba było się prosić o swoje, tak. Strachy robią nową płytę. W tym roku myślę, że jakoś tam, nie wiem, przynajmniej zamkniemy to w wersjach takich gotowych, żebyśmy mogli wejść do studia. No a później pewnie przyjdzie czas na pidżamę. No, jakoś tak mi się otworzyło ostatnio i coś tam wyszło. Ja myślę, że w przyszłym roku będą Strachy, być może za 2 lata może coś Pidżamy będzie. Tak.
Zaskoczycie?
Nie wiem, czy zaskoczymy. Nie wiem, ja już jestem w takim wieku, że nie chcę zaskakiwać, tak? Nie chcę. Jestem jakimś tam artystą, który ma swoje grono zwolenników, spore. Również ma spore grono niesympatyków. No to jest normalne i oczywiste. Myślę, że ci, którzy są moimi sympatykami, im niektóre przynajmniej piosenki mogą się spodobać.
A można się wypalić w tym zawodzie?
Tak, no miałem 3,5 roku bez pisania zupełnie. Nic mi do głowy nie przychodziło, byłem pustakiem.
I co wtedy? Jak pan sobie poradził?
No nie, no trzeba sobie po prostu wrzucić na luz, tak? Nie należy robić nerwowych ruchów i niczego na siłę.
Głowy zawroty, daj mi jakiś znak. Mam głowy zawroty, daj mi jakiś znak. Mam głowy zawroty, daj mi jakiś znak. Daj mi Znak. Tylko ty, tylko, tylko ty.
Zawsze byłam ciekawa pana interpretacji słów „Dzień dobry, kocham cię, już posmarowałem tobą chleb”.
Mhm.
Jak to interpretować?
No jak? A jak pani to interpretuje? Bierze się laskę, kładzie na stół i smaruje się ją margaryną czy masłem, tak?
No, tak, tego właśnie nie interpretowałam i byłam ciekawa na to, co pan powie.
Nie, no to jest takie nawiązanie do sakrum, tak?
Ja z mojej strony bardzo dziękuję za wywiad, że pan się zgodził. I zapraszamy jeszcze do Opola.
Imię jest andaluzyjski pies. Pukam do twoich drzwi, od zmierzchu aż po świt.
A wiecie, kto jest naszym drugim gościem?
Makumba, Makumba, Makumba ska.
Dokładnie tak, znany zespół Big Cyc.
Witajcie ponownie. Tym razem mam przyjemność rozmawiać z największymi gwiazdami naszych piastonaliów. Z członkami zespołu Big Cyc, z Kibą i JJ-em. Witajcie panowie.
Witamy.
Cześć, witamy, dzień dobry.
Gdy wczoraj powiedziałam mojej mamie, że dzisiaj się z wami spotkam i będziemy rozmawiać, to mi bardzo pozazdrościła. Jestem szczęściarą. Cieszę się, że możemy się spotkać.
No tak, no to dużo świadczy o tym, jakich mamy fanów, że wśród naszych fanów są nie tylko studenci, ale także mamy i tatowie studentów. <laughs> No, to świadczy o tym, że mamy fanów w różnych środowiskach i chyba dobrze, zespół gra 28 lat, w związku z tym zdołaliśmy podbić serca i nastolatków, i osób w wieku 150 lat.
Poza tym myślę, że ten przekrój muzyczny jest taki, że trafia do wszystkich, bo mamy i trochę reggae, i trochę ska, i trochę punk rocka, i trochę rock'n'rolla, także każdy znajdzie dla siebie coś miłego, coś fajnego, a przede wszystkim jesteśmy zespołem, który gra piosenki do tańca. Jeżeli przyjeżdżamy na Juwenalia, to wszyscy się cieszą, bo się równie dobrze bawią jak my, bo my się od 27 lat bardzo dobrze bawimy na Juwenaliach. Sami wywodzimy się z ruchu studenckiego. Kiedyś organizowaliśmy Juwenalia, potem przez lata na tych Juwenaliach graliśmy i wiemy, co potrzeba studentowi, żeby się dobrze bawił w czasie swoich świąt majowych.
Właśnie, cieszymy się, że możemy was gościć. I a propos zabawy, relaksu, to mieliśmy majówkę, mamy piastonalia. No i w związku z tym, jaki jest sprawdzony sposób Big Cyc na relaks?
Słuchanie muzyki, leżenie w trawie, zajmowanie się dziewczętami, oglądanie meczy, co tam jeszcze możemy do tego zaliczyć?
No, moim zdaniem idealnym sposobem na relaks, na zrelaksowanie się są marszobiegi oraz kopanie rowów.
Ale również skok przez kreskę namalowaną na ścianie. To zawsze kończy się Najpierw lekkim wstrząsem, a potem omdleniem takim, że można spokojnie wytrzeźwieć do następnego dnia.
Jeśli chodzi o pogodę, to za bardzo nam nie dopisała, leje jak z cebra, ale wzeszło słońce. Czarne słońce narodu, wasza nowa płyta.
Czarne Słońce Narodu to taka metafora, to człowiek, który pojawia się i zasłania to nasze słońce swobody. Dzisiaj rzeczywiście również słońca nie ma, także myślę, że nie będzie to takie smutne jak ta nasza płyta, która ma taki wydźwięk dosyć nieciekawy, powiedzmy sobie, bo mówi o naszej przyszłości, która się rysuje w niezbyt jasnych barwach. Natomiast na pewno zagramy piosenki z tej płyty, ponieważ płyta jest od kilku dni w sklepach. Mnóstwo ludzi pyta się o piosenki z tej płyty, dlatego dzisiaj premierowe wykonanie kilku utworów, między innymi Antoni wzywa do broni, który bije rekordy w internecie. Już jest ponad 800 tysięcy wyświetleń w ciągu tygodnia, także myślę, że ci, którzy czekają na nowe piosenki, czekają na nową płytę, będą usatysfakcjonowani.
Ale jakbyście mogli opowiedzieć o jakichś ciekawych projektach, z których jesteście dumni, co naprawdę było tak dobre, że chcieliście wziąć w tym udział?
Znaczy, my braliśmy udział w wielu różnych fajnych imprezach, które kilkakrotnie powtarzaliśmy, bo graliśmy i na Woodstocku, i na Jarocinie. I rzeczywiście to są festiwale, z których możemy być dumni, na których przyjeżdżają zachodnie gwiazdy, które są zaskoczone, że jest aż tyle ludzi i że tak się to produkuje. Zagraliśmy również na wielu mniejszych festiwalach, które również, wydaje mi się, każdy liczący się zespół powinien zaliczyć. I myślę, że Polska w tej chwili się rozwija. No, jest fajna publiczność, dużo ludzi przychodzi na koncerty. Polska była troszeczkę taka wyjałowiona, bo przez wiele lat gwiazdy zachodnie nie przyjeżdżały na festiwale czy na koncerty do nas. Teraz się to trochę otworzyło i może za dużo teraz tych festiwali się organizuje, bo nawet w Dębicy, gdzie jest Offspring, czy na jakichś prowincjonalnych imprezach przyjeżdżają duże gwiazdy i mają pełne stadiony, mają pełne sale, także myślę, że Polacy są jako słuchacze, jako odbiorcy muzycy bardzo fajną publicznością. Nam się udało na kilku tych imprezach zagrać, na Top Trendach na przykład też w Sopocie, też dla innej publiczności, w Jarocinie dla innej publiczności, na Woodstocku też dla innej publiczności, także jakby to spektrum jest bardzo różne, ale na wszystkich tych imprezach Big Cyc się bardzo dobrze czuje, jak ryba w wodzie.
Mi się bardzo podobała kampania z waszym udziałem Stop zwolnieniom z WF-u. Stworzyliście uniwersalną piosenkę, tak jak kiedyś już podkreślaliście w jednym z wywiadów, pewne takie piosenki są adresowane do konkretnej imprezy, do konkretnych zawodów, a nie ma czegoś, co miałoby taki bardziej ogólny, uniwersalny przekaz.
No tak, ta piosenka rzeczywiście niosła za sobą takie Hasła społeczne związane z rozwojem fizycznym. My uważamy, wierzymy w to, że młodzież, która jednak nie będzie uciekała przed lekcjami WF-u, będzie miała po prostu lepsze zdrowie i bardziej proste kręgosłupy. To rzeczywiście jest poważny problem, że te lekcje WF-u są po prostu nudne. Bardzo często są nudne, źle prowadzone i dlatego młodzież ich unika. No i później rzeczywiście mamy taki problem, że rosną nam młodzi ludzie, którzy albo unikają sportu, albo mają krzywe kręgosłupy. Teraz się to trochę zmieniło, ale był też taki moment, kiedy to blisko 40-milionowy naród i nie można było wybrać 11 chłopaków, którzy dobrze kopią w piłkę. Tymczasem o wiele mniejsze kraje miały świetnych zawodników i nikt nie mógł uwierzyć, jak to jest. Przecież w Polsce jest tylu kibiców piłki nożnej, tylko są to zwykle kibice, którzy siedzą przed telewizorami, piją piwo, jedzą frytki w majonezie i mówią: zobacz, zobacz, jak ten powoli biegnie. No i tak to właśnie wygląda. No ta piosenka była rzeczywiście takim impulsem do tego, żeby przede wszystkim młodzież sama kręciła swoje teledyski do tego hasła, do tej przesłania tej piosenki. Poza tym to była taka piosenka ogólnie sportowa, niezwiązana z konkretną dyscypliną, taką jak chociażby piłka nożna. Była emitowana na wielu różnych zawodach sportowych, koszykówki, meczach siatkówki. Właściwie jest to przesłanie uniwersalne i mam nadzieję, że jeszcze gdzieś tam będzie się pojawiało na stadionach.
A wiedzieliście, że na wasz temat, na temat zespołu powstały 3 prace magisterskie?
No, <laughs> zostało ich chyba znacznie więcej, natomiast rzeczywiście to może się wydać dziwne, że zespół stał się obiektem badań naukowych, co oznacza, że po tych 28 latach grania jesteśmy kimś w rodzaju klasyków, kimś w rodzaju kolumny Zygmunta, o której pisze się książki. Mamy nadzieję, że te prace były na tyle ciekawe, a my na tyle interesującym tematem, że powstały z tego jakieś ciekawe naukowe wnioski. No cóż, no, to jest tak, to jest różnica między tworzywem a twórcami. No po prostu my robimy swoje, tak jak powiedział Jacek, gramy koncerty, nagrywamy płyty, wydajemy swoje piwo, a niech to ktoś opisuje, niech to ktoś bada. Jesteśmy jak najbardziej za tym, żeby poddać to wnikliwej analizie, także naukowej.
Dziękujemy serdecznie za rozmowę.
Dziękujemy.
To już wszystko w tym odcinku i w tym roku akademickim. A na kolejne odcinki Przekroju Kultury zapraszamy już od października.
Nie szturchaj mnie kolanem, ja wiem, że ja mam mówić, tylko ja podnoszę mojego kwiatka.